Siemano, nie, ja jestem Karmol, a to jest kolejny odcinek z Battlefielda i bez żadnego przedłużania lecimy na kolejną misję.
Walczył i walczyć o przetrwanie. Jednak trwanie.
Jak widzę, jest trochę tych tych pite, pitew tych misji.
Jednak na to, co zobaczyłem,
Tutaj ponad szczytem, mgła wojny, awaria, stal przeciw stali. Ale my się udamy na ponad szczytem. Zobaczmy, co nam tutaj przedstawi ta fabuła. A wy, jeśli jeszcze nie daliście łapki w górę czy tam suba, to zachęcam do jak najszybszego nadrobienia tych czynności. Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, jesień. Wojna ma się już ku końcowi. Francja. W obliczu nadchodzącej zimy, zimy Niemcy umacniają swoje linie, czekając tylko, aż wróg ruszy do ataku. No i resztę nie zdążyłem przeczytać. siedemnastego października wojska brytyjskie szykują się do zmasowanego ataku na miasto Compiègne. Dowództwo aliantów jest przekonane, że dzięki wsparciu czołgów linie wroga zostaną przełamane. I coś tam jeszcze było. No i co? I się, i się wczytuje, kochani. Battlefieldzik. O, mamy. Spokój, ładnie, cisza. Kierowca taksówki. Albo szofer. Bardziej szofer, tak mi się wydaje. Białe rękawiczki. Nie do, nie do końca białe. Wow. Trochę inna rzeczywistość niż była wcześniej.
Edwards.
Ser?
Townsend. Chodź no, przegapi zabawę. Okej, Jimmy! Ognia! Przeglądałem twoje papiery.
Bez obaw, spełnię swój obowiązek wobec ojczyzny.
Słuchaj, jazda w przód, jazda w tył. Tylko tego od ciebie wymagam. Zabierz parę i poznaj dużą B S. Kobietę twoich snów.
Co to jest? Czołg? Że bierzemy paliwo? No oczywiście, że tak. Spoczko, fajnie.
Znalazłem nam nowego kierowcę.
Błoto i krew. Co tak się nazywa? Nie no, to się bez nazywa ten czołg.
Szlak! Hej, hola, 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 nie, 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 bez przekleństw. Ona bardzo tego nie lubi. Finch. Edwards. Nie robiłeś tego.
Niby czego nie robiłem?
Nie wtrącaj się, McManus. Nie przejmuj się. Ona nie da ci zginąć, he?
Przed nami bitwa. Są rozkazy. Mamy przełamać niemieckie linie, niszcząc pozycję artylerii.
Przy okazji. Finch?
Tak jest.
Nasz kolejny cel to francuskie miasto Cambrai, gdzie mają pod dostatkiem wina, kobiet i śpiewu. Czyli się zabawicie.
Melduję gotowość!
Jest! Ty potrafisz tym jeździć czy nie?
Spokój, McManus. I pamiętajcie, róbcie swoje, dbajcie o siebie, a duża bez zadba o was.
Ja mu w pizdę, on zgasł.
Nami zlituje.
Tylko te mi słowa przyszły na myśl.
Przejdziemy przez to razem, co, Edwards?
Jasne.
Kierowca, cała naprzód!
No i teraz mu nie zgasł. No i elegancko. I ciśniemy na front. Ogólnie gra jest bardzo, bardzo cicha. W sensie głosy. Wow. Mocno to wygląda, szczerze mówiąc. Ale my już tutaj na froncie i co, będziemy kierować czy też strzelać?
Ten przeklęty ptak nie je!
Pierzy się, McManus! Ptaki się pierzą!
Powyrywam mu wszystkie pióra z do...
Spokojnie! Ten gołąb może ci ocalić życie. To nasz jedyny środek łączności.
Jak się trzymasz, Edwards? Dobrze! Zaczynam łapać, o co w tym chodzi. Kim byłeś w cywilu? Prowadziłem auto. Byłem szoferem.
No, szofer, dobrze mi się wydawało.
Stać! Zatrzymać się! Piechota pójdzie na pierwszy gwizdek, my za nią.
Matko Boska, widzieliście kiedy coś takiego?
Niestety, tak.
Słuchajcie, mamy zniszczyć działa obok wiatraka.
Tam jest wiatrak. Da się jakoś przybliżyć?
Zróbcie naszym trochę miejsca!
Nowy cel, no strzelać nie mogę.
Cała naprzód!
Ogień! Ale strzelać i tak nie mogę, także nie fajnie, nie podoba mi się to. Bo kurde, to nas strzelają. <clears throat> A mogę skręcać? Mogę?
Widzisz ten czołg, Edwards? Żebyśmy nie utknęli w błocku, tak jak on!
Mogę, dobra. A ten czołg.
Patrz przed siebie! Jedź!
Jedź, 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 jadę, jadę cały czas. Nie ma tutaj żadnego błota, nie ma. Ale powiem wam, że w sumie ciekawy jest ten. O, w dupę. W sumie ciekawe są te gąsienice, wyglądają w tym czołgu. czołgu.
Działo bolowe! Nowy, nie wystawiaj nas na
Wow! Ej, nie wiem, co tam się wydarzyło.
Żebyśmy mieli te działa na linii strzału.
Skąd strzelają? Tu. Pyk.
Nie będzie czego zbierać!
Dajcie kolejnych dział, chłopaki.
Tutaj jest jedno. Pyk, kolejny.
Przedstawienie, Finch!
A tutaj jeszcze jedno, pyk.
I co wy na to, szkopy?
Przewalmy się przez środek po prostu. Tutaj mamy wsparcie na lewo.
Zwolniliśmy. Finch, co się dzieje?
Silnik w porządku, to wina błota.
Tu się zatrzymamy i zlikwidujemy niemieckie działa.
Spadać, kurde. Rozwalę was wszystkich. Działkiem.
Tacy są, nie odpuszczają!
O, kolejni dochodzą. Ale spoko, mamy karabinek w tym czołgu. Także zlikwidujemy ich prosto z okopów, wydaje mi się. A, tu, a tutaj są. O, tam biegnie. O, kolejni widzę. Ziomki. O, prawy sobie przytrzymam. I mam celownik. <clears throat> A kurde, ta chrypka niefajna. O, tutaj na blisko, dobra, padasz. Okej, coraz bardziej przejmujemy to.
Chłopaki nacierają!
Nie przerywać ognia, nie odpuszczać!
Nie damy im zginąć, nie ma szans. Tutaj kolejni. Kolejni. No już kończymy punkt. Dawaj, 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 dawaj. Kolejny pyk. Nie uciekniesz, kolego. I zadanie udało się wykonać.
Jesteśmy nie do pobicia!
Dobra robota. Teraz opanujemy następną linię okopów.
Lecimy na kolejny, kolejny punkt. Zobaczymy, czy nam się uda przejąć także i tamten punkt. Okej, tu jest artyleria. Nie trafiłem. Oj, w błoto wjechałem, niedobrze. Zlikwidowałem ta. Gdzie jest ta artyleria tam jeszcze? Leży. Dawaj, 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 mordo. Dasz radę, czołg. Czołg. Zabierz nas z tego błota, błota. Już jadę, okej. Nie wiem, czy to była artyleria, czy nie.
Nasi mieli czas się przemieścić.
Ale fajnie ogólnie, że mogę jeździć pomiędzy tymi okopami. Także spoko. Okej, tam jest coś.
Silnik pracuje!
Ładuj to. No i pada. Jeszcze gdzieś stamtąd, okej, widzę. Kolejny. Dostał? Nie dostał. Dostał. Tam nie dostał. Albo dostał. Chyba dostał, dobra. Spadaj z tymi granatami, kurde, cwaniaczku. Okej?
Dalej ruszymy, jak nasi opanują tę linię okopów.
Spoko, ja im tutaj pomagam w opanowaniu tej linii okopu.
Dajemy im popalić!
Kurde, no ja tu nic nie widzę. Ej, zostaw go, okej? To jeszcze tutaj przed nami. No trochę ich tutaj szturmuję. No, padaj.
Oj, uciekniesz? Ucieknę. Dobra, kolejny punkt przejęty. Oni uciekają, ale my im nie damy uciec.
Ale pamiętajcie, dzień jeszcze młody.
Bynajmniej się postaram. Dobra. Punkt C. Ciekawe, ile jest tych punktów.
Kierujemy się w stronę ruin. Utorujemy drogę piechocie.
Drugi punkt chyba szybciej poszedł z tego, co widzę. Rozstaje Berena. Łe. Zaraz się okaże, że zrobię całą misję, kurde, taką szybką. Dobra, tu jest artyleria. Pyk. Tam jest kolejna. Nie dostał. Najpierw trzeba artylerię rozwalić. Dobra, albo tych cejów, bo widzę, że się nie dostaje do artylerii.
Utrzymajcie tę pozycję! Zlikwidujcie resztę szkopu!
Dobra, pada. Czy jest tu jeszcze jakaś artyleria? A, ty, gościu. Sobie nawalasz z tego. Okej. O, jest artyleria, dobra.
Skupcie się, chłopaki!
Dać ptaszynie trochę rumu? Należy mu się.
Tam jest.
Nie tykaj gołębia, Pritchard! To nasz jedyny łącznik ze sztabem!
Edward, a ty? Łykniesz sobie, żeby ci się tak ręce nie trzęsły? Nie, nie piję.
Z zabawą i żartami poczekajcie, aż będziemy w K P.
Pieprzej, kurde. Jeszcze z lewej strony artyleria. Gdzie ona tam jest? Tutaj. Nie wiem, czy wybuchła. Strzelę sobie drugi raz na wszelkich, ale wybuchła. No i elegancko. Przejmujemy punkt C. Rozstaje Berena. Ciekawe. A nie wiem, co ja gadam w ogóle. Tylko gadam, by gadać.
Pancer! Zbliża się!
Okręt lądowy! Zrobi z nas miazgę!
A, jeszcze zająć muszę.
Podjedź do niego, strzelcy!
O, w dupę.
Punkty!
Jak to mam roz rozwalić? Mają z przodu i po bokach. Ja, ale gdzie mam celować? Nawet nie wiem. Dobra, szybka nawrota. Nie przeczytałem, kurde.
Co ty wyrabiasz, cholera? Musimy wracać do walki!
No już, wracam. Nie wiem, jak to działa działko. Kurde. Granaty, granatami walą. Tutaj tych trzeba zlikwidować, bo oni przeszkadzają. Chodź tu, cyk. Dobra. Ej, palimy się, kurna. No i padł w końcu.
Zadarli z niewłaściwą załogą!
Easy, easy. Tylko szkoda, że my się palimy. Mogę coś z tym faktem zrobić?
Opanowaliśmy teren!
Brawo, chłopaki! Ruszamy dalej!
Artyleria się odezwała!
Ostrzał, uwaga!
Oj. Oj. Co po nich?
Ty, dalej nie pojedziemy!
Finch! Musisz się temu przyjrzeć! Uważaj na siebie, Finch! Edwards, idź, weź mu pomóż!
Edwards! Okej? Siebie. Na pewno!
Oj. Ale dostał. Chyba zginął, co? Potężny ostrzał jest? Nie, żyje jeszcze, jeszcze dycha. Oj, już nie. No i afera. Co my mamy teraz robić? No już nam nie pomoże.
Rusz tę maszynę z miejsca!
Kręć to, kurde.
Edward! Napraw maszynę i wracaj tu do nas!
Spoko, już naprawiłem, wracam. Idziemy dalej. Biedny Finch, no. Tak się dzieje na froncie.
Tempo, kierowca! Puściliśmy między siebie Jonasza i Finch nie żyje! McManus, opanuj się!
Judasza.
Kierunek wioska, to tam czai się artyleria!
Lecimy na tą artylerię. Zabiła nam Fincha, także są śmieciami szczerze.
Szybko, załatwmy to działo!
O kurde. Tu, tutaj gdzieś jest działo. Nie widzę go. Gdzie to jest?
Działo polowe, blisko!
Kurde. Tutaj, ale ja jestem ślepy. Tu jest drugie, dobra. Kurde, no nic nie widzę. Dobra, kolejny.
Działo zniszczone, jazda!
Jeszcze tam było, od, od góry jest trzecie. No i gra tego mi rzucili.
Niemcy postawili zapory!
Nejda. A przejadę tędy? Wątpię. Uważaj, żołnierzu. A, okej, nie przejadę w ogóle. Tam jest jeszcze jedna. Ostatnia w sumie.
Naprzód!
Tutaj ich nawalajmy ze spokojem. Tutaj widzimy ładnie po górce, chyba że tędy. Tędy. Czemu on po dachu chodzi? What the fuck? To są te całe skróty? Dobra, nie uciekać koledzy, co?
To działo nas spowolni! Ognia!
To działo nas spowalnia ogień. Ognia, dokładnie powiedział. Strzelać do nich, kurde, śmiecie. Cyk, artyleria.
Działo załatwione, gazu, Edwards!
Dobra. Skupmy się na tej głównej artylerii może, co? Wszystkie wybuchają? Wszystkie wybuchy od strzału S.
Doskonała robota, jazda dalej!
Nowy cel. Zniszcz artylerię wroga. Przecież to zrobiłem. A, pewnie jest więcej artylerii. No oczywiście, że tak. Dobra, naprawiajmy czołg, bo mamy pięćdziesiąt jeden H P. O, jeszcze kolega tutaj podszedł i nawala. A, dwadzieścia punktów na ten. Na naprawę sobie, okej.
Walą w nas jak w bęben!
Ej, tu przed nami jest artyleria. Jak ja jestem ślepy, kurde.
To już dwa!
Spadła.
Naciskajcie ich dalej!
Ja tutaj ich naciskam ładnie. Żaden łańcuch się nie zerwał, zerwał jak w Falloutie, także spoczko. I naprawiajmy dalej. Tutaj chyba nie dostaniemy ostrzału.
Wioska jest nasza!
Zdobądź farmę Williego. Spoko. Damy radę, cisnę. Okej, tutaj nie ma spatu. Zobaczmy, czy ta wioska będzie ciężka do zdobycia, czy będzie prosta jak masło. W sumie ciekawe, czemu się mówi prosto jak... Ech. Prosto jak masło. A, w sumie mało ważne, okej. Cześć kolego. Po artylerii. Nara. Tutaj nie ma jeszcze jednej, tutaj jest jeszcze... Nie wiem, strzelę sobie.
Działo! Uciśmy je szybko!
Tam jest działo. Pyk.
Jeden K M mniej!
Uciekać, gnoje.
Przejąć tę pozycję!
Ja tu rządzę. O kurde, ale mi się chce spać, nie? Powiem wam szczerze. Ale dobrze, na ten moment teraz przejmujemy farmę Williego. Ciekawe dlaczego Williego. Nie traficie mnie. Oj, granacik kolejny. No jeszcze trochę nam zostało przy tej farmie Williego.
Szybko! Załatwmy to działo!
Coś tu dojechało, czy co? A to nasz. Czemu punkt mi spada? Kurde.
Richard! Ty i ja dopilnujemy, by śmierć Fincha nie poszła na marne!
A tutaj są jeszcze koledzy. O kurde, trochę ich jest. Dwa, dwa. Jeszcze ty. A nie, to się po prostu odprzejmowywuje czerwony. Dobra, czyli wszystko dobrze wygląda. Kurde, czemu mi się... Ech. Tak chcę spać i jeszcze kawałeczek.
Naciskajcie ich, chłopaki! Ta pozycja zaraz będzie nasza!
Zaraz to będzie wszystko nasze. Okej, tam jest u góry artyleria. Już cały dom zniszczyli. Trochę wyżej. Pyk. Jeszcze trochę, trochę wyżej. Pyk. Leży. Easy. Tutaj jeszcze jeden, trochę w górę. Za wysoko.
Przed nami artyleria! Poślijmy ją do diabła!
No i voila.
Tracimy! Jazda!
A, to pewnie o tą artylerię chodziło, którą zniszczyłem, co? A nie, jeszcze jedna jest tam. No, jeszcze trzy są w sumie nawet. Bo ja to ze spokojem. Mogę jakieś turbo odpalić w tym, tym kurde joke'u? Jesteśmy wybitnymi kierowcami. Także...
To działo polowe!
Dobrze się kieruje. No tutaj jest kolejna artyleria, pyk. A, to jest chyba o to działo chodziło. A, jakie działo?
Uwaga na to działo!
Ale że to działo, ale ono nie działa. Tutaj nikogo nie ma to obsługiwania, oj. Za mną idą, dobra, ja nie mam czasu, okej. Czy jeżdżę po okopach? Kurde, nawala ktoś tu do mnie. Nie podoba mi się ten fakt. Uciekać ode mnie.
Załatwcie obsługę działa! Oczyścić most z niemieckich obrońców!
Cyk, cyk. Tutaj jest, o kurde.
Niemiecki czołg! Zbliża się!
O cholerka, niemiecki czołg, nie, nie fajnie. Także trzeba go nawalać. Ej, może jesteśmy w stanie mu przez dziurkę tam trafić, kurde? Ej, to by było dobre. Jeszcze raz. O kurde, może tam z boku? Nie wiem, jak ja cię rozwaliłem, kolego.
Tak, to ich uciszy.
A. No i udało się. Yy, rozwalmy. O kurde, felek. Trochę ich tu jest, ale... Tam jest działko. Pyk. Rozwalmy je na start, a tutaj wszystko przejedziemy, nie? Trzymajcie pocisk. Nara, chłopaki. Oj, ty żeś się jeszcze potknął.
Ciężki ostrzał!
Co to za uciekanie, co? Możecie nie uciekać, okej? Dobra, nie chce mi się z nimi walić, nie? Cisnę po artylerię, pyk. Jeszcze żeby z przodu nas karabinami nie nawalali. Oj, nie to. I co? Pyk. Kurde, błoto, nawet się nie jestem w stanie odwrócić.
Gaz do wiatru! Cholera! Nie ma przyczepności!
Pchnijmy ich, chłopaki!
Nara.
Zostawcie bez Przyczepności nie panuje!
Ej!
Chodźcie! No chodźcie!
Richard?
Tak jest!
Come on!
Oni próbują wejść do środka. Ej, uważaj!
Wszystkich chcesz nas pozabijać! Edward, uważaj za tobą!
Gołąb, leć! Udało się?
Wypuść tego gołębia! To jest rozkaz, synu! Czy ty mnie zrozumiałeś?
No wypuść go.
Tak jest.
Leć. No to zaraz bombuszki zrzucą, co? I tak się kończy nasza misja. Zakopaliśmy się, kurde, w błocie. O, gołębiem lecimy. Co jest, lecimy? Co jest grane? Dostarcz wiadomość do sztabu. A on sam leci, widzę. A nie, to jest odwrócona ośka, okej. Biedny Edwards. Niestety, tak się też dzieje na wojnie. A teraz leć, gołębie. Podejrzewam, że oni tam po prostu zrzucą artylerię, nie? Jak ten gołąb to leci. O ile to leci? Jeszcze smutna nutka, a to w ogóle. Nie, bardziej w lewo. Już kręcę. Oj! W drugą stronę gołębie. Gołębiu. O, ale tu jest zniszczone. Wow. To jest to całe Compri? Compre? Comprej? Jakoś tak się ta miejscowość nazywała, nie? Ja podejrzewam, że oni są gdzieś w tych lasach. Ale to się zaraz przekonamy. Tylko sobie gołąbku doleć.
Gołąb pocztowy! Uwaga! Rozkaz z pola walki. To Townsend! Zadanie ogniowe! cztery, jeden, cztery, dwa, trzy.
Ale dostaną, ale dostaną.
Ładuj!
O kurde.
Działo gotowe! Czysto u mnie w lewo.
Przykro mi, Edwards. Ale twój...
Zaraz walnie, chłopaki. Dobrze mi się z wami służyło.
No i zginęli. No niestety. Chociaż? Ej, nie, no ktoś żyje. Dobra, przeżyli. Są cali. Co jest grane?
Masz piekielne szczęście, Townsend.
Tak myślisz?
Naszym losem rządzą ślepe rozkazy i przypadek. Co nas pierwszy pośle do grobu?
Powściągnij swój jęzor, McManus.
Tak jest, sir.
Edwards, odpalaj.
No i pal maszynę i jedziemy dalej. Oj.
Przewód paliwowy.
Zlituj się. Zlituj się. Przestań, proszę. Proszę cię. Przestań, proszę cię, bez. Przestań, przestań. Już dobrze. Będziesz tam stać jak ten kołek?
No już ze spokojem, co to się pali? Co to wojna? No i teraz odpaliło. Mocarny czołg, wam powiem. Ciekawe, czy to jest...
Niech to szlag. Przed nami mgła. Nie widać dalej niż na dwadzieścia metrów.
Przebijemy się. Edwards, ja będę kierować. Ty sprawdzaj teren. Nie zgrywaj bohatera, chłopcze, rób swoje.
A to są chyba Francuzi, wiecie? Bo to jest Francja.
Edwards, postaraj się, żebyśmy wyszli z tego cało. W razie czego jesteśmy tuż za tobą.
Spoczko. No to idziemy. Ale to już, moi drodzy, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się ten podobał. Battlefield z Battlefielda jeden. Widzimy się jutro o godzinie czternastej. Dla was był Karmol. To był Downset. Mogę cię odstrzelić? Nie mogę. I dziękuję jeszcze raz. Do jutra. Bye bye.
Słuchaj, wiem, że wiele wymagamy, ale trzeba to zrobić. Znajdź nam drogę przez ten las.